Sasza, nie tak miał zakończyć się ten mecz. KGHM Zagłębie uległo Legii Warszawa 0-1. No i trzeba powiedzieć szczerze, że mimo tych kilku sytuacji Zagłębia, no Legia przez cały mecz kontrolowała jego przebieg.
Tak, Legia kontrolowała mecz. Pierwszą połowę zagraliśmy moim zdaniem dobrze. Przegraliśmy te duele 1 na 1, 2 na 1. Tak nie powinno być. Tym bardziej, kiedy grasz z Legią, to trzeba dać 300%, co by chociażby punkt zrobić tutaj. My tego nie zrobiliśmy i z tego wracamy do domu bez punkta.
Co według Ciebie było kluczowe do tego, że nie udało się dzisiaj chociaż zdobyć tego jednego punktu?
Trzeba i szczerze powiedzieć, Legia ma naprawdę bardzo dobre zawodniki, ale chodzi o naszym zachowaniu. Nie wyglądaliśmy dobrze. Trzeba więcej kontrolować piłką, wychodzić z tych sytuacji z kontrami i zagrozić więcej Legiu. Tego nie zrobiliśmy i niestety przegraliśmy 1-0. Tym bardziej mieliśmy tych kilku momentów na koniec. Powinniśmy zrobić bramki z tych sytuacji i to by wyglądało na koniec i po słabym meczu lepiej na pewno.
To, że nie udało się wykorzystać tych sytuacji w końcówce, to było wynikiem braku koncentracji czy czegoś innego?
Nie no, takie rzeczy się zgadzają, się zdarzają u piłce. Masz swoje momenty, nie trafisz. Oni z tego pierwszej połowy rożnego trafili na 1-0. I szczerze powiedzieć, po prostu trzeba trafić w bramku i zdobylibyśmy jednego punkta.
Na koniec zapytam Ciebie o ten teraz najbliższy tydzień, bo no ten tydzień poprzedzający mecz z Piastem Gliwice, to chyba będzie bardzo ciężki tydzień, bo no do poprawy jest dużo rzeczy.
Tak, do poprawy jest dużo rzeczy, ale gramy z mistrzem Polski. Tak da na pewno będzie ciężki mecz, tym bardziej Piast i z tygodnia do tygodnia wygląda coraz lepiej i nic, trzeba ten mecz już do archiwum i trzeba się przygotować jak najlepiej do Piasta. To na pewno będzie ciężki mecz i nie punktujemy dobrze, tak da trzeba wszystko zrobić, co by 3 punkta zostało u Lubinu. Już jest moment, moim zdaniem już nie ma do poprawy dużo. Trzeba wyjść, dać maksa i zrobić te 3 punkta.